Siemanko, w dzisiejszym odcinku dam wam poradnik, bo widziałem parę komentarzy typu no daj poradnik lub napisz lub pokaż lub powiedz, <laughs> jak coś zrobić, tam różne pierdoły pisaliście, w sensie pytaliście się. I no zamierzam wam teraz pokazać, jak to się robi. To na początek pobierzecie te trzy aplikacje. Oczywiście aplikacje są darmowe, także typowy Janusz nie będzie miał z tym problemu. A więc jakby zacząć naszą przygodę z robieniem jakiegoś filmiku, wchodzimy w pierwszą aplikację Prowincję Świata. Tutaj właśnie będziecie musieli najpierw na początek zrobić tam jakąś swoją mapkę. No i tam takie pierdoły różne, to chyba każdy głupi będzie umiał, potrafił zrobić. Tak? I no, tutaj widzę, o, tutaj mamy Rosję, Mołdawię, także no, z tych krajów sobie zrobimy tutaj jakąś małą animację krótką. No, tylko tyle, żeby wam pokazać i no. Więc wybieramy sobie kraj, na przykład Mołdawię, atakujemy tutaj Rosję, o, i już mamy tutaj odczekane chwilę, potem wybieramy sobie Rosję, no i atakujemy z powrotem Mołdawię, nie? No, typowo. I jak już mamy to nagrane, to możemy wejść w następną aplikację, czyli no naszą jakby edytor nasz i tutaj wystarczy ustawić sobie, o, jak już każdy kto chce, to już dobrej woli tam mnie to pierdoli. Następnie wchodzimy w naszego narratora, wpisujemy tekst, ja tutaj dam, no nie wiem, Rosja na przykład, Rosja, kurde, ty suko, <laughs> wiadomo, tutaj tam jakieś głupoty tu wpisać, byle jakie, byle było coś śmiesznego, nie? No to akurat jest trochę żałosne, ale co ja piszę właśnie, ale dobra, nieważne, nieważne, nie?
Rosjo suka bliet, oddawaj banany.
No i elegancko działa, tutaj klikamy teraz strzałeczkę i zapisujemy sobie w telefonie i wszystko gra, nie? Teraz wchodzimy w naszą aplikację, tutaj wchodzimy w dźwięk, no i oczywiście wybieramy to, co zapisaliśmy, także...
Rosjo suka bliet, oddawaj banany.
No i jak widać mamy dźwięk, także go tutaj dodajemy.
Rosjo suka bliet, oddawaj banany.
No teraz sobie ładnie tutaj dotniemy, tak żeby ładnie, elegancko pasowało. No tutaj już widzę się zaczyna właśnie próg atakowania, tak jakby, czyli możemy tutaj już dodać efekty dźwiękowe, też o to mnie pytaliście. No to tutaj mam właśnie, o, różne efekty, tu jest kurde naprawdę masa różnych fajnej w ogóle.
Rosjo suka bliet, oddawaj banany.
No i wszystko ładnie się zgadza, nie? Teraz wchodzimy z powrotem i teraz jako... Kurwa, co to? Co za menda. No i wchodzimy teraz w naszą tutaj... Co? Tak, chyba... No skurw... Chyba cię... No, że ja nie mogę, no. Chyba cię coś, no. Jakieś tu pierdoły napiszemy i wszystko będzie elegancko, nie? No. Pojechało. Nie będziemy przeklinać oczywiście tutaj na tym filmiku, nie? Chyba że już trochę przeklinałem. Nie, nie pamiętam. Ale no, zapisujemy znowu tak samo jak...
Chyba cię coś pojechało.
To wszystko gra. Tak samo jak poprzedni tekst.
I znów to samo robimy, wklejamy tutaj ładnie, szukamy, wyszukujemy.
Chyba cię coś pojechało.
No i wszystko działa, gra i buczy, nie? Także teraz już wystarczy tylko i wyłącznie dodać efekt dźwiękowy i jest. No jest, kurde, pięknie wszystko, jak tak powinno być. Dotniemy ładnie, żeby wszystko się ładnie zgrało. No i patrzcie. Teraz wchodzimy właśnie w nasze tutaj główne, podstawowe źródełko. Tutaj mamy różne mapy, totalnie, kurde, nawet zadupie jakieś. I dobra, damy taką minę, tu możemy wszystkie oczka obracać gdzie chcemy, na lewo, na prawo i w górę i w dół i tam bokiem na rondzie i chuj.
Rosjo suka bliet oddawaj banany. Chyba cię coś
O. No, dopasować sobie idealnie właśnie tą naklejeczkę tego bala, kontrabala. I dodajemy oczywiście, to jest w zdjęciach zapisane elegancko, tu, tak, piękne mam zapisane zdjęcia, ja to wiem, nie musimy tego mówić. I szukamy, jest tutaj, tak, ja jestem, kurwa. No i ładnie wklejamy tak, żeby ładnie pasowało elegancko na Rosję i leci.
Banany.
Wszystko gra i buczy. Dotniemy sobie tutaj wszystko ładnie, sprawdzimy, czy jest elegancko. Tak jest, kurde, tutaj trochę przewiniemy sobie, żeby było na całość. Dobra, teraz sobie znajdziemy właśnie tą tutaj buźkę tej naszej Mołdawii kochanej. Gdzie to jest? Czekaj. Momento, senior, moment. Aha, dobra, tutaj, <laughs> okej, tutaj mamy. No i tutaj mamy oczko znowu. I ustawimy ładnie, żeby patrzało na Rosję. Tutaj oczywiście mamy wszystkie oczka, jak tylko chcemy. Trochę ich jest, kurde, mało, no ale trudno. Damy sobie jakąś chyba złą. O, to będzie nam pasowało idealnie właśnie do tego, co mówi. I jeszcze jakąś smutną po tym ataku, żeby było jej smutno, nie? Wiadomo. No i znowu wchodzimy w zdjęcia, szybciutko dodajemy, nakładamy, idealnie wklejamy, żeby ładnie pasowało nam.
Rosjo suka bliet oddawaj banany.
No i tutaj możemy chyba sobie właśnie przedłużyć, tak o, dotąd idealnie będzie. No i wklejamy teraz tą smutną minkę, to już jest końcóweczka właśnie naszego filmiku, także teraz tylko dopasować, żeby ładnie nam się stykało wszystko. No i patrzmy.
Rosjo suka bliet oddawaj banany. Chyba cię coś pojechało.
No i w sumie to na tyle, nie? Tutaj dotniemy tylko już równiutko do końca, żeby nam się zgadzało. No i to już jest koniec.
Rosjo suka bliet oddawaj banany. Chyba cię coś pojechało.
Elegancko, króciutki filmik nam powstał, także o to nam chodziło. No i to chyba na tyle było w tym odcinku. Jeżeli oczywiście chcecie jakieś porady lub, no nie wiem, coś jeszcze, jakiś może poradnik, lub mógłbym sobie nagrać to, jak robię ja swoje własne contrybale i tam to wszystko, całe odcinki, to mógłbym, ale nie wiem, czy ktoś by to chciał oglądać. Także jeżeli ktoś chce, to ja chętnie nagram, nie? Także pozdrawiam. Siemano.